Witajcie serdecznie, jesteśmy na bazie, gdzie odzyskuje się wolność z powrotem. Dwie istoty mamy dzisiaj. I pierwsza odzyskuje wolność Anna Maria, hasło Anka. I następny odzyska wolność Heinrich Stanislaus i Remir, zdaje się, tak? Remir albo Ramir. Ile może przepisałam? Ramir chyba, hasło. Resztę danych Wezus odbiera poprzez moje oczy. Jest przy mnie, czuję go, za chwilę podłącza się i prze-, przekazuje tam informacje, dane o tej każdej istoty. Pery Samuel są przy ekranie, oni odcinają numer niewolniczy i likwidują. Oirys, Rafael, Simony, Michael, wszyscy są tam. Andreas zabezpiecza bazę purpurową energią od wewnątrz. Ciemne siły chcą nie dopuścić, żeby człowiek odzyskiwał wolność. Z powrotem uciekł im spod skrzydeł i już nigdy nie odnajdą, nie zawładną taką istotą. Dobrze. Czekam, aż już chyba będzie gotowe.
Okay. Andreas hat die Base komplett gefüllt. Sind alle auf ihren Plätzen. Jetzt brauche ich den Vornamen,
Gotowi. Imiona. Anna Maria.
den Nachnamen
Nazwisko urodzeniowe dzisiejsze. Ok.
und das Geburtsdatum.
Data urodzenia. Ok.
Dann der Kontinent, das Land, die Region und der Geburtsort.
Kontynent Europa. Kraj. Region. Miejsce urodzenia. Ok.
Die Nummer ist erschienen, jetzt ist sie gelöscht
Numer niewolniczy ukazał się na ekranie, odcięty, zlikwidowany.
und jetzt steht halt nur noch frei da.
Ukazał się napis Istota wolna. Gratulujemy wolności. Z powrotem znika z G P S-ów ciemnych, fizycznie i duchowo. Następna osoba już Andreas tam jeszcze zabezpiecza bazę od wewnątrz.
Okay, Andreas hat die Base komplett gefüllt. Jetzt brauche ich wieder den Vornamen,
Gotowe? Imiona Heinrich Stanislaus.
den Nachnamen
Nazwisko.
und das Geburtsdatum.
Data urodzenia.
Dann das Kontinent, das Land, die Region und der Geburtsort.
Kontynent Europa. Kraj. Region. Miejsce urodzenia. Okay.
Die Nummer ist erschienen, jetzt ist sie gelöscht
Numer niewolniczy ukazał się na ekranie, odcięty, zlikwidowany.
und jetzt steht halt nur noch frei da.
Istota wolna, ukazał się napis gratulujemy wolności z powrotem. Już opuszczają bazę.
Liebe Grüße von Paris und Samuel.
Perys, Samuel pozdrawiają Was serdecznie, odchodzą na swoje bazy.
Simone jest sprawdzana przez Rafaela.
Okay, Raphael, ja, sagt, dass bei mir da alles in Ordnung ist.
W porządku, nic Simone dzisiaj nie oberwała.
Liebe Grüße von allen anderen.
Bardzo się cieszymy. Pozdrawiam Was z bazy. Simone też już odchodzi, za chwilę wraca i zostańcie zdrowi. Cieszymy się na następne istopy, <laughs> na następne istoty, które odzyskały wolność na zawsze. Namaste.